Witam serdecznie z Gandii. No mam smutną wiadomość. Zmarł nasz dobry kolega, który mieszkał tutaj sporo lat w Gandii, Ireneusz Niemołoczny. Irka znali tutaj no, wszyscy, którzy mieszkają na stałe. No jest nam bardzo smutno z tego powodu. No ten film kręcę, żeby powiadomić o dwóch rzeczach. Pierwsza, dziś, dosłownie dzisiaj o dwudziestej piętnaście, jak ktoś będzie chciał jeszcze pożegnać Irka, to jest krema, miejsce, gdzie się kremuje zwłoki. To jest krematorium, nazywa się Monduber. Na wylocie z Gandii na Almoines. Jak ktoś pisze Monduber przez V zamiast litery B, to mu to wyskoczy. No tu zazwyczaj jest przeważnie rodzina, najbliżsi znajomi. Ktoś ma takie pragnienie, no to zapraszam. A w tą niedzielę o dwunastej w czasie naszej polskiej mszy, no będzie to ostatnie pożegnanie, będzie ta jego intencja dołączona do naszej polskiej mszy. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. No postarajmy się być jak najliczniej przybyć tutaj, zwłaszcza mieszkańcy. Pożegnamy Irka jak należy. Zostaje tutaj, będzie tutaj w Gandii. I tak wyszło, jak wyszło. No życie tak bywa. Mi też jest smutno, no bo znałem go dobrze. No i nic więcej zrobić nie możemy. No po, pożegnajmy go jak tylko na to nas stać, także zapraszam. Niedziela o dwunastej na tą mszę w kościele Saint Roch w Gandii. A dzisiaj o godzinie dwudziestej piętnaście to jest zakład pogrzebowy, gdzie kremują zwłoki. Zakład pogrzebowy Monduber, jak się jedzie do Leroya. Pozdrawiam wszystkich. No i niech go tam Bóg ma w swojej opiece.